Cześć, tu Szymon. Witam Was na kanale Third Meeple. W dzisiejszym odcinku rozpakujemy sobie grę Wicehrabiowie Zachodniego Królestwa. Jest to gra autorstwa Shema Phillipsa oraz S J McDonalda, przeznaczona dla jednego do pięciu graczy w wieku powyżej dwunastu lat. Czas rozgrywki według wydawcy oscyluje w granicach sześćdziesięciu do osiemdziesięciu minut. Na polski rynek gra trafiła za pośrednictwem wydawnictwa Portal Games. Jest to kontynuacja serii gier osadzonych w świecie Zachodniego Królestwa i w ramach tej serii ukazały się już gry Architekci Zachodniego Królestwa oraz Paladyni Zachodniego Królestwa. Przejdźmy do rozpakowania. Przed rozcięciem folii zapoznajmy się z listą komponentów opisanych na pleckach pudełka. A w środku znajdziemy trzydzieści pięć manuskryptów, cztery figurki wicehrabiów, cztery znaczniki cnót, cztery znaczniki korupcji, osiemdziesiąt robotników, trzydzieści sześć budynków, pięćdziesiąt srebrników, jedną instrukcję, pięć części planszy głównej, cztery plansze graczy, jedną makietę zamku, jeden znacznik pierwszego gracza, siedemdziesiąt dwa drewniane zasoby oraz dwieście osiem kart. Przejdźmy do dzieła. Na wierzchu trzydziestodwustronnicowa instrukcja, informacje po kolei to wprowadzenie, cel gry, komponenty. Na temat komponentów całkiem sporo informacji, przygotowanie do rozgrywki, długi i lenna, cnoty, korupcja i złoczyńcy, opis karty mieszczanina, rozgrywka, tura gracza, koniec gry oraz punktacja końcowa wraz z przykładami punktacji końcowej, a także opis rozgrywki jednoosobowej, przygotowanie do rozgrywki, a także skrócony opis efektów.
Znaczniki. Całkiem sporo tych mepli. Meple dla czterech graczy, a także dodatkowe znaczniki. Wszystko fajnie zapakowane w osobne woreczki strunowe. Do tego makieta zamku. Karty na razie odłóżmy na bok. Zapasowe woreczki strunowe. Zawsze przydatna rzecz. No i mamy wypraski. Pięć części planszy. To nie były wszystkie, widzę. To będą wszystkie części planszy. Do tego cztery planszetki dla każdego z graczy. Kolejna wypraska. Kolejna z monetami oraz zapewne ze znacznikiem pierwszego gracza. No a także karty. Też jest ich całkiem sporo. Dwie talie. Rozpakujmy. No, no więc to był rewers. No, jest tego naprawdę sporo. Karty wykonane na całkiem ciekawej jakości papierze. Nie jest to zbyt gruby papier, natomiast ma bardzo ciekawą fakturę płótna.
No i ten zapach świeżej farby drukarskiej. Coś niesamowitego. Grafiki bardzo charakterystyczne. Za ilustrację zapewne odpowiedzialna jest ta sama osoba, która była odpowiedzialna za ilustrację dla, do dwóch poprzednich tytułów, a więc do Architektów i Paladynów Zachodniego Królestwa. A więc bardzo charakterystyczna kreska. Kart jest naprawdę sporo. Pytanie, czy wszystko zmieści się w pudełku po zafoliowaniu. No ale mam nadzieję, że tak. Żetony do powypychania dla żony. Także to już chyba byłyby wszystkie komponenty. Natomiast szczegółowymi informacjami oraz wrażeniami z rozgrywki podzielę się z Wami w jednym z następnych odcinków. Dziękuję za uwagę. Cześć!